Odnawialne źródła energii, czyli motor rozwoju lokalnych społeczności. Dlaczego finansowanie energetyki rozproszonej będzie kluczowe dla polskiej gospodarki? Małe jest wielkie, zwłaszcza w energetyce. Już nie wielkie farmy wiatrowe czy przemysłowe instalacje fotowoltaiczne. To właśnie lokalne mikroinstalacje OZE napędzają polski system energetyczny. W tym materiale dowiesz się, jak małe społeczności stają się energetycznymi potentatami i dlaczego banki coraz chętniej finansują energetykę rozproszoną. Energetyka rozproszona działa jak lokalna spiżarnia. Wykorzystuje się to, co jest obecne w okolicy. Natura obdarzyła Podhale gorącymi źródłami? Idealnym rozwiązaniem jest inwestycja w geotermię. Na Pomorzu stale wieje? Rozsądnie jest pomyśleć o małych elektrowniach wiatrowych. A w regionach rolniczych? Tam biomasa niemal sama puka do drzwi. Każdy region może, a nawet powinien wykorzystywać swoje naturalne zasoby. Lokalność to klucz do sukcesu. Każdy region ma swój energetyczny potencjał, który tylko czeka na odkrycie i mądre wykorzystanie. Weźmy jako przykład gminę Kisielice w województwie warmińsko-mazurskim. Lokalne władze postawiły na miks energetyczny: wiatr, słońce i biomasę. Miejska ciepłownia zasilana nie węglem, a biomasą, słomą, którą pozyskuje od mieszkańców gminy, wytwarza energię cieplną. Biogazownia na kukurydzę zapewnia dodatkowo zarówno energię cieplną, jak i elektryczną, tak zwana kogeneracja, dzięki czemu proces jest jeszcze bardziej efektywny. Energię wytwarzają jeszcze elektrownia wiatrowa i farma fotowoltaiczna. Efekt? Tradycyjne kotłownie węglowe stały się już zbędne. Gmina jest całkowicie samowystarczalna energetycznie, co bynajmniej nie pozostaje obojętne dla portfeli mieszkańców. Pokazuje to, że transformacja energetyczna nie musi być domeną wielkich korporacji. Lokalne społeczności, wspierane przez odpowiednie instytucje finansowe, mogą wziąć sprawy w swoje ręce. A korzyści? Niższe rachunki za prąd, czystsze powietrze i niezależność energetyczna. Przyszłość polskiej energetyki nie kryje się zatem w gigantycznych elektrowniach, ale w tysiącach małych źródeł rozsianych po całym kraju. Magazyny energii, czyli jak przechować słońce na później. Problem z energią odnawialną można porównać do tego z owocami w sezonie. Czasem jest ich za dużo, a czasem za mało. W lipcu, w szczycie sezonu truskawkowego, owoce te są wszędzie. Na targach, w ogrodach, w lodówkach. Ale co robimy, gdy już nie możemy ich zjeść? Mrozimy, przerabiamy na przetwory albo po prostu się marnują, prawda?
Podobnie jest z energią słoneczną w słoneczne południe. Panele fotowoltaiczne, choć produkują energię na potęgę, robią to w najmniej dogodnym momencie, bo większość z nas jest wtedy w pracy. A gdy przychodzi wieczór i włączamy światła, telewizor, pralkę, piekarnik, a słońce już nie świeci, dopiero wtedy zaczynamy tęsknić za tymi truskawkami, które mogliśmy zamrozić, ale tego nie zrobiliśmy, bo nie przewidzieliśmy, że będą nam tak bardzo potrzebne. Podobnie tęsknimy za energią słoneczną, która mogła być zmagazynowana, ale nie była, bo nie mieliśmy odpowiednich narzędzi. Rozwiązanie? Magazyny energii, które pozwolą nam przechować energię słoneczną na gorszy czas, podobnie jak przetwory z truskawek. Energetyka odnawialna potrzebuje zatem swoich przetworów, magazynów energii, które pozwolą nam cieszyć się jej nadwyżkami w chwilach niedoboru, zapewniając stabilność dostaw i niezależność energetyczną. Sieci przemysłowe. Wąskie gardło transformacji. Polski system energetyczny przypomina nieco zakorkowane miasto w godzinach szczytu. Nasze sieci przesyłowe, budowane z myślą o wielkich elektrowniach węglowych, nie są przystosowane do obsługi tysięcy małych źródeł energii. Energetyka rozproszona odgrywa rolę obwodnic, umożliwia ominięcie zakorkowanych arterii energetycznych. Dzięki temu ryzyko awarii zasilania spada, a system staje się bardziej odporny na przeciążenia. Inwestując w instalacje PV z magazynami energii, realnie odciążamy gospodarkę. A co nam grozi, jeśli tego nie zrobimy? Blackouty, przed którymi już teraz ostrzegają polskie sieci elektroenergetyczne. W najnowszym raporcie PSE mówi o nawet 50 godzinach w roku bez prądu. To nie tylko problem dla gospodarstw domowych, ale także dla przedsiębiorstw, które mogą ponieść poważne straty finansowe i zakłócenia w działalności. To dlatego finansowanie energetyki rozproszonej staje się kluczowe dla polskiej gospodarki, a banki coraz częściej angażują się w finansowanie takich przedsięwzięć. Wyzwania między ambicjami a rzeczywistością. Droga do zielonej energetyki nie jest usłana różami. Jednym z kluczowych problemów jest stan polskich sieci elektroenergetycznych. Ponad połowa linii elektroenergetycznych w Polsce ma powyżej 30 lat, a znaczna część jest jeszcze starsza. Ta przestarzała infrastruktura powoduje poważne trudności w przyłączaniu nowych źródeł energii odnawialnej do sieci. Rośnie też liczba odmów przyłączania do sieci. W pierwszej połowie 2022 roku zostało odrzuconych aż 99,3% wniosków, podczas gdy w roku 2018 udział odmów wynosił zaledwie 5,9% w stosunku do wszystkich złożonych wniosków. Sprawy nie ułatwiają też nierzadko skomplikowane czy przedłużające się procedury przyłączeniowe, a brak jasnych i uproszczonych procedur zniechęca potencjalnych inwestorów i w efekcie spowalnia rozwój sektora. Problemem jest też brak wykwalifikowanych kadr czy niedostateczna edukacja.
Ludzie często nie zdają sobie sprawy, że instalacja fotowoltaiczna to nie jest pralka, którą się włącza i o niej zapomina. To inwestycja wymagająca pewnej wiedzy technicznej i finansowej. Społeczeństwo powinno rozumieć, że instalacje OZE wymagają wiedzy technicznej i finansowej. Programy edukacyjne mogłyby obejmować podstawy działania różnych technologii OZE, korzyści ekonomiczne i środowiskowe wynikające z korzystania z OZE, praktyczne aspekty użytkowania i konserwacji instalacji, możliwości finansowania i dostępne wsparcie dla inwestycji w OZE. Dla sektora bankowego oznacza to nowe możliwości rozwoju portfela produktowego i aktywnego udziału w budowaniu energetycznej przyszłości kraju. Bo energetyka rozproszona to nie tylko trend, to konieczność ekonomiczna i środowiskowa. Korzystne modele finansowania, jak chociażby specjalne linie kredytowe czy programy leasingowe, pozwalają rozłożyć koszty inwestycji w czasie. Sektor bankowy staje się tym samym kluczowym partnerem w transformacji energetycznej Polski. Mimo wielu wyzwań trend jest jednoznaczny. Rozproszone źródła energii będą odgrywać coraz większą rolę w polskim systemie energetycznym. Dla lokalnych społeczności to szansa na niezależność i gospodarczy rozwój. Efekt kuli śnieżnej już się rozpoczął. Każda udana instalacja zachęca kolejnych inwestorów. A za 10 lat? Być może będziemy się dziwić, że kiedyś prąd płynął tylko w jedną stronę, z wielkiej elektrowni do gniazdka. Bo przyszłość energetyki rysuje się w zupełnie innych barwach i wcale nie musi być czarna od węgla.